Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. E, przepraszam za dziwne akcje ze światłem, ale raz jest, raz wychodzi słońce, raz leje. E, słuchajcie, dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o masecz-, masz, maseczce nawilżającej z Avon Naturals Skincare e, Hydrating Aloe and Cotton Face, Face Mask. E, słuchajcie, a ta maska świetnie nawilża, nakładamy ją grubą warstwą, zostawiamy na dziesięć, na dwadzieścia minut, e, na maksymalnie dwadzieścia minut i zmywamy. E, ja używam, e, mam taki rytuał, że zawsze uczysz-, używam najpierw maski oczyszczającej, później nawilżającej, po to, żeby ta, e, skóra po, mas-, po masce oczyszczającej nie była taka ściągnięcia, ściągnięta. I ona nie dość, że bardzo dobrze ła-, łagodzi, ponieważ jest tutaj zawarty aloes, bardzo dobrze nawilża, przez to ta skóra po a, masce, e, oczyszczającej nie jest ściągnięta, jest właśnie taka fajna, miła w dotyku. Później po, na, po zmyciu, bo to jest maska do zmycia, yy, nie wiem, czy to mówiłam, ale chyba tak. To jest maska do zmycia, czyli po zmyciu, yy, nakładam tonik, nakładam krem. No i co? Jestem bardzo z niej zadowolona, naprawdę świetna, świetna, świetna maska nawilżająca do twarzy. Zużyłam już, no jeszcze nie połowę, jedną trzecią zużyłam. E, dla-, bardzo Wam serdecznie polecam. Oczywiście link będzie w opisie. E, także co, dzisiaj króciutka recenzja. Mam nadzieję, e, napiszcie mi, czy macie tą maskę, czy używałyście, e, jak Wam się sprawdza. Dzięki za obejrzenie tego filmu. E, dzięki za wszystkie łapki, subskry-, subskrypcje i komentarze. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie tego filmu. Trzymajcie się, do następnego.